Cześć, słuchajcie, dzisiaj yy, mogliście nawet o tym nie wiedzieć, ale słuchajcie, ja się interesuję Lego. Yy, no, taka moja mała pasja. I słuchajcie, kupiłem sobie niedawno nowy, yy, fajny zestaw i jeżeli wam się podoba content o Lego, to możecie napisać. Albo jeżeli chcecie, żebym wam pokazał moją kolekcję Lego, to możecie napisać, ale dzisiaj sobie omówimy zestaw Klasztor Spinjitzu. Yy, więc tak, słuchajcie, mogliście zauważyć zmianę w moim wyglądzie przez, yy, przez to, że mam teraz kucyka, bo sobie zapuszczam włosy. I słuchajcie, no ja już od jakiegoś czasu sobie zapuszczam i no, no dobra. Ale słuchajcie, o jaki mi chodzi sam... Wow. Ten, słuchajcie, taki oto wielki zestaw, no dwieście sześćdziesiąt złotych, coś takiego. Słuchajcie, po prostu musiałem go mieć, bo to mój no, najfajniejszy zestaw z LEGO Legacy. I czekajcie. Wczoraj już przejechałem sobie całą tą taką grubiutką instrukcję, bo miała być pierwsza wersja, ale no to jest już trzecia próba, no bo no bo raz miałem brzydką fryzurę, raz miałem hmm, bo ja wiem, miałem e, to. Czekajcie. Zaraz wam powiem. Co... Aha, właśnie, zabrakło mi miejsca w tablecie i dlatego, ale słuchajcie, już nie przedłużajmy, tylko przejdźmy do tego zestawiku. Słuchajcie, zacznijmy może od tych dodatkowych rzeczy. Yy, słuchajcie, zacznijmy od tego, że dostajemy separator, co jest fajną rzeczą, bo wiecie, na przykład mam dwa separatory i wszystkie od kolegów, to jest mój największy zestaw, jaki miałem do tej pory. I słuchajcie, oprócz tego mamy takie coś, słuchajcie, co to jest? No i sam nie wiem, jak to nazwać, ale bardzo fajnie działa. Przykładowo, zabierzmy sobie takiego Jaya. Czekajcie. O, kurczę. Czekajcie. O, dobra. I patrzcie, dzięki temu, takiemu czemuś możemy nim kręcić. Możemy uprawiać spinjitzu. Wow. <laughs> No, ale jeżeli chodzi o elementy jeszcze dodatkowe, to bardzo się przydają shurikeny. Może katana jest całkiem spoko, te dzióbki też są całkiem spoko, albo te czerwone, te, takie jakby no, na miecze świetlne rączki. Bardzo się to przydaje. Fajnie, że takie coś mamy. No i słuchajcie, my może przejdźmy już do samej budowli. Yy, przejdźmy, słuchajcie, na początku do bramy. Czekajcie, ja sobie to tylko wszystko poodsuwam, żeby to wszystko było ładnie widać.
No, więc słuchajcie, brama dość ładna. Tutaj mi się bardzo podoba ten tutaj świecący element, bo ja bardzo lubię świecące klocki. E, tutaj słuchajcie, bardzo ładnie, ale trochę tutaj jest za biało. Przydałby się tutaj według mnie jeszcze jeden taki czerwony dzyndzelek, nie wiem, coś takiego. Tutaj w ogóle mamy drzewo wiśni, to bardzo fajnie. Tu jakieś, nie wiem co to jest. Tutaj słuchajcie, yy, dalej fajnie jest prze, przejście tego daszku i tutaj słuchajcie, są bardzo fajne te lampioniki z tymi dzyndzlami. Bardzo lubię te dzyndzle, chociaż że to są jedyne moje, jakie mam w kolekcji. I słuchajcie, tutaj mamy... Kurczę, to były włócznie, coś takiego. Włócznie, coś, no coś takiego ogólnie. Tutaj bardzo fajnie wygląda ta brama, która się oczywiście otwiera. Pięknie. <laughs> To jest, słuchajcie, bardzo fajne. Ja nie miałem jeszcze takich klocków. Fajnie, które fajnie wyglądają. Te tutaj, o. I słuchajcie, tutaj także jest ten frędzelek. Bardzo fajne są tutaj te, te no, no, kamienie. Fajnie to wszystko wygląda. I słuchajcie, ja to sobie jeszcze odczepię. Ach, wiedziałem, że to się stanie. To się ciągle tak robi. Czekajcie. Musicie chwili się popatrzeć na moją nogę. To też sobie odczepimy. O! Więc tak, słuchajcie. Tutaj ogólnie w tych przyczepianych, jak widzieliście, tutaj się powinny być te. Tak przynajmniej w instrukcji nam pokazywano. Ja wolę to mieć osobno, te wszystkie do ćwiczeń rzeczy. I tutaj, słuchajcie, mamy bardzo ładne te wszystkie ważne wydarzenia. Ja ogólnie oglądałem tylko pięć sezonów, może, mo, możliwe, że jaki, jakieś wydarzenie tutaj nie znam. Tutaj pam, pamiętam, jak Zane właśnie uratował całe miasto Ninjago. Tutaj jakieś, wiecie, to z tego, to był bodajże czwarty sezon. Tego to ja już nie pamiętam. Możecie mi napisać. Słuchajcie, tutaj bardzo fajnie są wykorzystane takie patyczki i tutaj właśnie te, no takie jakby Sensei W, no nie wiem, te, te, te takie dziwne te, słuchajcie, krzaczek, nie wiem, czy już o nim mówiłem, już zapomniałem. Bardzo fajnie wygląda ta brama, lecz no tutaj to tak trochę biało, znaczy no tak biało, cholera, e, tak pusto, ale spoko, mi się to bardzo podoba. Później oczywiście powiem, jaka jest moja ocena mm, dla całej tej konstrukcji. Więc tak, słuchajcie, teraz przejdźmy do tego. Mm, tu, tutaj, no, tutaj będzie już więcej y, mówienia. Znaczy, bardzo mi się podoba, yy, podobają te daszki. Szczególnie tutaj, to takie do góry, taki dzyndzel, ten, takie dwa dzyndzle w sumie. Yy, ale tutaj są te chińskie znaczki, które też mi się bardzo, bardzo podobają. I tutaj, słuchajcie, jest jeszcze taki fajne zaokrąglenie, znaczy no, taki ślimiaczek.
I tutaj, słuchajcie, są shurikeny lodu. Wow, tutaj, słuchajcie, w tej części ogólnie są wszystkie złote bronie. Więc, czekajcie, ja sobie to tak odsunę trochę. Tutaj mi się bardzo to podoba, bo wygląda, jakby to były światełka. Tutaj, słuchajcie, tak samo są wykorzystane, jak widzicie, te takie lampiony. Bardzo fajnie tutaj są wykorzystane kubeczki. Słuchajcie, tam są jakieś naczynka, jakieś tutaj siedzonka. Oczywiście to jest herbatka podróżnika Sensei W. Yy, I patrzcie na to. Idziecie sobie po schodkach, a tam nożyk wam się wysuwa. No, taki Sensei W. Mm, musi być bezpieczny. Yy, tutaj fajne też są te znaczki. No, tutaj dzyndzel oczywiście. O, i tutaj jest pierwsza, słuchajcie, kryjówka yy, tych. No, znaczy no, już chyba drugą, którą nie no. No tak, jeśli jest bliska, no to tą pierwszą omawiamy. Słuchajcie, tutaj jest mieczka, ja patrzcie. My sobie tutaj to tak, o, zrobimy, przewrócimy ten mieczyk. To nam się ukazuje miecz ognia, coś takiego. Tutaj w ogóle mamy drzewko bonsai fajnie zrobione. Jakaś szuflada, taka komoda jakby. To jest, słuchajcie, fajnie, to jest wykorzystane. Mogłyby tu być skorpiony, czarne, ale nie wiem, jak tam kto uważa. I tutaj, słuchajcie, yy, tutaj jest ten i słuchajcie, często mi to nie wyskakuje, ale... O, tym razem wyskoczyło, patrzcie. Tutaj jest złota kura. To jest spoko elemencik. Bardzo fajny. No i tutaj oczywiście mamy bardzo fajne te bronie złote, czyli z motywem smoka. Ja bardzo właśnie lubię ten motyw smoka. Czekajcie, ja tylko tutaj się, patrzcie, wkłada. No, katapult, to się tak otwiera, te niby papierowe drzwi. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Gdy sobie to... W ogóle tutaj można to tak fajnie rozczepiać. Lecz gdy sobie to... Czasami to wkurza. Gdy sobie to tak odwrócimy, czekajcie. O nie. Jesteśmy zgubieni. Czemu? Czekajcie. Musimy to wszystko sobie naprawić. O. Gdy sobie to wszystko odwrócimy. Yy, wygląda to, słuchajcie, tak? No trochę gorzej, ale i tak fajnie, bo jest taka... No, jakby dalej nie są wszystkie pogmatwane kolory, tylko jest na przykład... Yy, no są jakby dwa różne, tylko dwa, no znaczy są jeszcze jakieś inne, ale to naprawdę ich jest mało. Tutaj, słuchajcie, mamy tu mechanizm z kajem, znaczy z mieczem. I słuchajcie, tutaj są oczywiście same Shurikeny lodu. Tutaj, słuchajcie, się tak, patrzcie, się robi tak, tak i się chowa ten nożyk. Tutaj, słuchajcie, mamy tą kurę, no nie wygląda to jakoś atrakcyjne, ale no też jest coś fajnego. Czekajcie, bo mi się to wszystko tak rozwala. I teraz przejdźmy, słuchajcie, do tych takich automacików, nie wiem, jak to nazwać. Yy, tutaj. Powiedzmy, że mój palec, robię to na jednym tym, bo mi się nie chce układać drugiego. Mój palec to, słuchajcie, jest miecz. I się pokazuje wykrzyknik. <laughs> Więc no, spoko rzecz. Nie powiem. Według mnie bardzo spoko rzecz. Taka, taki dodatek, można powiedzieć. Spoko. My sobie to odrzucimy. I tutaj drugą rzeczą, słuchajcie, mamy taki, taki robocik do walczenia i on się kręci. Wow. No i tutaj bardzo fajnie jest, nie wiem, może to taki kask wygląda według mnie. Lecąc dalej, słuchajcie, mamy tutaj, yy, zacznijmy sobie tutaj, widzicie, mamy Jaya. Fajnie, że mamy tu w ogóle wszystkich ninja. Mamy Jaya. Mamy tutaj pięknego Lloyda. Mojego ulubionego ninja. Chociaż nie, prawie ulubionego. No bo moim ulubionym jest Zane. Szczególnie to jego superminka. Dobrze, dobra. Lecąc dalej, mamy, słuchajcie, Cola. Cole, Cole, Cole. I tutaj, słuchajcie, yy, zobaczcie, jak wygląda. To jest tak podstawowy ten strój tutaj u Kaja. A u niej jeszcze chciałem pokazać jedną rzecz, bo wszyscy mają takie albo wyluzowanie i, i właśnie wkurzenie, a Nia ma uśmieszek, ale z drugiej strony też ma uśmieszek. Takich hmm, zadarty uśmieszek, nie wiem, jak to nazwać, no dobra, wszystko później sobie poukładam. Yy, I jeszcze z tych fajniejszych minifigów, znaczy no, z wszystkich minifigów, mam, słuchajcie, tutaj Whiplasha, czy jak to się tam mówi. Yy, bardzo ładna jest ta minifigurka, szczególnie ten odlew czaszki, mi się on bardzo podoba. Ma nożyk, nie wiem dlaczego ma nożyk, mógłby mieć coś lepszego, no ale dobra, fajna minifigurka. I słuchajcie, tutaj mistrz W, niestety jego broda zasłania, no, zasłania torsik, słuchajcie, zaczekajcie, ja zaraz wam tutaj wszystko powiem. Więc słuchajcie, tak wygląda właśnie dość przyzwoity tors, tors Senseja W. Te wszystkie chińskie znaczki mi się bardzo podobają. Więc słuchajcie, no chyba to tyle w tym odcinku. Trochę sobie tutaj namieszałem, jak sobie robiłem ten, ten, ale... Hmm. Cóż, no dobra. To tyle w dzisiejszym odcinku, więc pa.